Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek będzie nietypowy, ponieważ jedziemy do klienta, który ma bardzo zimno w domu. Z pewnością się domyślacie, że nie przez sprzęt, który my sprzedajemy. Stary kocioł po 12 latach odmówił posłuszeństwa. I co jest najfajniejszego w tej historii, w sumie dla mnie, to że ten klient pierwszy telefon, który wykonał, wykonał do mnie i zapytał się mnie w taki sposób: Panie Justynie, czy jest Pan w stanie sprawić, żebym miał ciepło w domu na święta, bo jesteśmy oczywiście zaraz przed świętami. Dzisiaj jest dokładnie 19 grudnia. Powiedziałem, że nie wiem, bo wiadomo, mamy czas jaki mamy, ale zrobię co w mojej mocy, żeby miał Pan po prostu ciepło. Zadzwoniłem do zaufanej firmy instalacyjnej z okolic i zapytałem się, czy jest to w stanie wykonać. Oni powiedzieli, że tak. Szybki podjazd do klienta, szybka wycena. Klient zdecydował się maksymalnie szybko. Dlaczego, dowiecie się z filmu, ponieważ poproszę go o to, żeby ze mną porozmawiał i żeby powiedział, dlaczego tak szybko podjął decyzję. Ale nie zanudzając, jedziemy, zaraz go poznacie, poznacie klienta oraz poznacie firmę instalacyjną, która wykonuje instalację w tym budynku. Znajdujemy się w województwie śląskim, okolice Jaworzna. Zapraszam na film. Słuchajcie, chciałbym Wam kogoś przedstawić, naszego klienta, Piotra.
Miło mi.
Cześć Piotrze. Piotrze, my nie byliśmy na ty, dzisiaj przeszliśmy przed chwileczką, tak naprawdę, bo ja to zawsze mówię, bo ja z każdym klientem w sumie jestem na ty, prawie z każdym, ale czasem widzowie myślą, że wiesz, że może ty jesteś jakimś moim znajomym i wiesz, o co chodzi, nie?
Nie, absolutnie nie. <laughs>
Okej. Zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału. Ja od 19 lat zajmuję się systemami grzewczymi i na tym kanale dzielę się swoją wiedzą. Więc zapraszam, kliknij przycisk subskrybuj, w ten sposób wesprzesz moje działania na tym portalu. Ja przyjechałem do Ciebie, żeby opowiedzieć tą historię, bo historia jest ciekawa. Montujemy dzisiaj u Ciebie kocioł. Dzisiaj jest 19 grudnia.
Tak.
Jesteśmy zaraz przed świętami. Ja chciałbym, żebyś Ty opowiedział jakby tą całą historię, bo jest ona mega ciekawa i ja tu się śmiałem, jak jechałem do Ciebie, że jesteśmy pogotowiem ciepła, można powiedzieć, nie? Żeby u Ciebie było ciepło, nie?
Ciekawa, powiem Ci, że no bardzo ciekawa, bo 11 grudnia nam strzelił stary kocioł ekogroszkowy.
Ekogroszkowy. Mm.
O 5 rano się rozlał. <laughs> No i niestety trzeba było szybko podjąć decyzję, co robić.
Okej. 11, tak?
11 grudnia dokładnie.
Okej. A to co, szedłeś do kotłowni i zobaczyłeś, że cieknie, tak?
No i leje. I koniec, no. Przygoda ekogroszkowego się skończyła i trzeba było szybko coś myśleć.
Ile wytrzymał?
12 lat.
12 lat, okej. Okej.
12 lat. Firmy nie będziemy wymieniać może, ale 12 lat wytrzymał.
Mhm. Nie. Mhm.
No i trzeba było szybko coś szukać, żeby zamontować.
To rozumiem, że jak się rozciekł, tak? To pomyślałeś, że coś trzeba na te święta zrobić, nie? Żeby było ciepło, nie?
No i mieliśmy bardzo szybki dylemat. Ja już byłem na targach w Jaworznie, bo byliście tam na targach i kiedyś właśnie wtedy się tak poznaliśmy mniej więcej.
Mhm.
Mówiłem, że jeżeli kiedyś mi padnie kocioł, to kupimy sobie peletowy z Windhagera, bo już widziałem na internecie, rozmawiałem z ludźmi.
Mhm. Mhm.
No ale nie przewidziałem, że to będzie tak szybko. <laughs>
Tak szybko. <laughs> Jeszcze w tym roku. Ale ja nie maczałem w tym palcu, nie?
A ja to nie, to...
W tych palcach.
No i jak to tak padło 11, no to trzeba było szybko podjąć decyzję i mówię z żoną, mówię, no szybko trzeba, albo kupujemy znowu na ekogroszek, albo inwestujemy w pelet.
Mhm. Mhm.
No nie, no decyzja zapadła o 8, już wiedzieliśmy, że to będzie Windhager i dzwoniłem do ciebie od 8.
Mhm. Mhm.
Mówię, no musi odebrać, bo kto nam coś załatwi. <laughs> No i po 9 oddzwoniłeś i była szybka piłka. No i dzisiaj jest 19 i koniec montażu jest, także.
Mhm. Tak, dzisiaj jest serwisant, zaraz Wam pokażemy, jak wygląda kotłownia. Kiedy oni przyszli, chłopaki, do Ciebie na montaż?
W środę to był który?
Boże, dzisiaj 17, tak.
17. 17. 17.
17 kocioł, o której przyjechał godzinie?
Oj, koło 14 chyba? No nie pamiętam, nie powiem Ci, bo już jak tu rano przyjechali, to robili, rozkręcali wszystko to, co się da.
Czyli dzisiaj jest tak naprawdę 2 dni u Ciebie takie pełne, można powiedzieć, nie?
2 dni, tak. No słuchaj, no myśmy z synami stary kocioł wyrzucili wszystko, żeby oni już mieli wysprzątane.
Żeby łatwiej mieli.
Mówiłem Ci, że jeszcze w sobotę było 3 tony węgla, także.
Tak, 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 no to jest aż nie do pomyślenia, nie?
<laughs> A dzisiaj już tam nie ma nic, także.
No. Czyli pogotowie, czyli zadzwoniłeś do mnie, ja Cię skontaktowałem z naszymi dystrybutorami, których zaraz poznacie, tak naprawdę.
No ja bardzo polecam firmę z Libiąża, Hot Install z Libiąża, także mistrzostwo świata.
Hot Install. Mhm.
Szybko się zajęli.
Ja się Ciebie pytałem poza kamerą, ale zapytam się czy też przed kamerą, bo to jest też ciekawe. Jak do mnie zadzwoniłeś i Ci powiedziałem, że będę kogoś szukał, jakiegoś dystrybutora, to oni szybko zadzwonili do Ciebie po moim telefonie?
No ja wiem, ile było, z godzinę?
Z godzinę, czyli szybko.
No pewnie ty dzwoniłeś, rozmawiałeś z nimi, to tam moment do mnie oddzwoniła i chociaż miałem już wizytówkę jaka do nich, bo dostałem z tych targów, no ale oni oddzwonili sami, także
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Tak. No to się chwali, jak się od razu firma oddzwania i
no ja jestem mega zadowolony, także polecam wszystkim firmę, także.
no mega profesjonalnie. No i widzimy tak naprawdę, jest 15:20, 19 grudnia, oni walczą cały czas.
No jeszcze walczą, bo jeszcze dodatkowe przeróbki wyszły tam z grzejnikami, z tym, no trzeba było to już zmienić, jak już nie ma wody, no to zmieniają wszystko.
Dziś... Mhm. Czy wierzyłeś, że tak szybko ci się to uda wszystko załatwić?
Nie. <laughs> Nie.
Okej, okej, no to jest na ostatni gwizdek.
Na ostatni taki gwizdek. No sam mówiłeś, że jakby to się stało w tym tygodniu, to byłoby to już...
No. No wiesz, jak to się mówi, <laughs> ciężkie rzeczy załatwiamy <laughs> od razu, na cuda trzeba poczekać, nie?
No. <laughs> No to był cud. <laughs> Świąteczny.
Ale <laughs> świąteczne, no. Słuchaj, ile masz teraz stopni w domu?
Bo jak teraz tego padł kocioł, jest już zimno u nas na Śląsku.
No. Znaczy dzisiaj, no teraz możemy iść tam zobaczyć, to ci pokażę, jakby ktoś nie uwierzył, to później pokażesz, ale było coś koło 14, niecałe 13 stopni już teraz, no.
Mhm. Czyli już zimno. Okej, czyli tutaj już jest sprawa pilna.
No słuchaj, no grzejemy, wiesz, wieczorem czy coś po południu, jak żona przyjdzie z pracy, no ale to jest moment, jak wyłączysz te wentylatory, to jest moment z grzejnikiem.
Mhm. Od razu ucieka ciepło, nie? No. Dobra, to inaczej się Ciebie jeszcze zapytam. Czy Ty byłeś przekonany do Windhagera?
Tylko i wyłącznie.
Tak?
To od razu mówię, jak oglądałem ofertę, bo oglądałem wszystkie te wasze filmiki, jedyny taki kocioł, który jest najmniej własnej mojej inwencji tam pracy.
Mhm, tak.
Jedynie co pelet dorzucić, no i wymieść czy coś, ale to w porównaniu do ekogroszkowego to jest śmiech.
Mhm. No i w porównaniu do innych urządzeń, tutaj nie musisz, zresztą będziemy, nasz serwisant Maciek zaraz Cię znaczy po odpaleniu Cię przeszkoli, tutaj nic nie musisz ustawiać, nie?
No już mi tam mówił wiele rzeczy.
Tak naprawdę.
On powiedział, że on to wszystko tak ustawi, że ja tam tylko mam.
Raz na jakiś czas wyciągnąć popielnik, wysypać go na piękny, duży ogród, który masz.
No i nie zapomnij sobie peletu nasypać.
Tak, <laughs> to jest, tutaj może być awaria, jak zapomnisz, nie?
<laughs> Jak zapomnisz, mówi, to może być problem, także to nie będzie grzał.
<laughs> No.
<laughs>
Ale powiem Ci, że ja jestem też mega zadowolony z tego, że tak udało się nam szybko to załatwić. Dobrze, my jakby jako partner Windhagera w Polsce mamy zawsze urządzenia na stanie, także my nie zamawiamy nigdy nie zamawiamy, wiesz, z Austrii bezpośrednio, tylko zawsze tutaj z magazynu wysyłamy i już jest u Ciebie tak naprawdę, nie?
No cieszę się. No ja się cieszę, bo no co mam powiedzieć? No jak mam się nie cieszyć, jak za chwilę zaraz będzie ciepło, no.
Jak będzie ciepło zaraz, nie? No, powiem Ci, że takie sprawy właśnie jak ogrzewanie, popatrz, jakie to jest ważne u nas w kraju, nie?
<laughs>
Coś się zepsuje z ogrzewaniem, no i jakby nie mając ciepła w domu, no to kurczę, ciężko się funkcjonuje, nie?
No jest ciężko.
Po prostu, nie?
No jest ciężko. Powiem Ci, że jest ciężko, no.
No. Ale to jest inwestycja, tak jak gadaliśmy poza kamerą, to nie jest inwestycja na 5, na pewno nie na 12 lat, na zdecydowanie więcej, nie?
No słuchaj, to wszystko zależy, jak mi Maciek serwisant powiedział, jak ktoś dba o ten kocioł.
Mhm, mhm.
Bo nie ma rzeczy takich, których się nie da zepsuć.
Wszystko się da zepsuć, no.
Jeżeli odpowiednio człowiek dba o wszystko, to on będzie powiedział, że no kupę, kupę lat służył. Także to, ale to o wszystko trzeba dbać.
Tak, to tak. Powiedzenie skąd się wzięło, jak dbasz, tak masz, więc oczywiście.
I to jest święta prawda, także.
Ale oczywiście też ważne jest to, z jakich materiałów jest urządzenie, jak długo jest przetestowane, nie?
Nie, no to jest, bo jak to teraz co ci przerwę, bo widziałem, jak go tu przywieźli w tych paletach, jak go rozkładaliśmy i zobaczyłem, jak to jest wykonane wszystko. No nie, no to jak oglądałem na tych targach te nasze polskie wyroby, a to nie ma, no nie ma porównania, no.
Widziałeś go bez blach, bez żadnej izolacji, bez niczego.
No widziałem wszystko,
Wiesz, jak jest pospawany, jakie ma wzmocnienia.
no to jest, to nie ma porównania.
To wszystko jakby to też gra rolę, nie? Dobra, Piotrze, ja teraz pójdę zobaczyć, co oni tam walczą. Może ich trochę pośpieszę.
To walczą, tylko nie pokazuj mojej kotłowni, bo jeszcze jest cała z groszku. <laughs>
Nie, no ale nie, to widzowie ci muszą wybaczyć, sorry, ale to ty jeszcze niedawno tutaj był kociołek ogroszkowy, więc...
No był i jak to sprzątaliśmy, to wszyscy byliśmy tak usmorani, żeby to jakoś wyglądało, wiesz, potem.
A wiesz, że teraz będziesz miał czysto, nie? Tak naprawdę, więc...
Mam nadzieję. <laughs>
<laughs> Ale ja Ci bardzo dziękuję, że pierwszy telefon, który zrobiłeś, to wykonałeś do mnie.
Nie.
Nie dzwoniłeś nigdzie indziej.
Ale to ja od razu już on nie powiedziałem, że jak mamy montować, to tylko kocioł na pelet i tylko z Windhagera. Jak padł, to tylko ten. I pierwszy telefon, no ten mam zapisane, mówię, bo zostawił po targach i mówię, dzwonię i tylko nie ma wyjścia.
Mhm.
No.
No, to jest, powiem Ci, że to jest naprawdę dla mnie bardzo ważne, że Ty pierwszy telefon w ogóle, jak coś się stało u Ciebie, wykonałeś do mnie i fajnie, że to udało się wszystko tak zrobić, że już za kilka godzin, mam nadzieję, już będzie się robiło ciepło u Ciebie w domu, nie?
To cieszę się niezmiernie wam. No też tak mam nadzieję, że będzie ciepło. <laughs>
A może się spotkamy za rok w tym samym miejscu, przed świętami.
No zapraszam. Zapraszam, może śnieg będzie.
Może śnieg w końcu będzie.
<laughs> I będzie większy mróz i zobaczymy, czy to wiesz.
Jak idzie, no.
<laughs>
A co miałeś ten kocioł ekogroszkowy, to ile spalał Ci ekogroszku? To żeby, ja to specjalnie się pytam przed kamerą, żebyś Ty mi powiedział, nie?
No no słuchaj, no trudno jest powiedzieć, bo przedtem ten dom był przed modernizacją, to grał tak 5-6 ton, to zależy jaka zima była, no.
Żebyśmy później porównali, nie? Okej. Słuchaj, to zrobimy taką zagwozdkę, że za rok przyjadę o tej porze, sobie zapiszę aż i zobaczymy, ile on spalił tak naprawdę peletu, nie?
No nie ma sprawy. No nie oszukamy, bo tam się nie da oszukać, wszystko się wyświetla tam.
I licznik jest wszystko, więc tego się nie da zdecydować.
I to mogą sobie zobaczyć wszyscy 19 o którejś godzinie będzie zapisane, który jest odpalony i będziemy wszystko wiedzieć.
Tak.
I to się nie da oszukać ile, no.
No. To zrobimy taki challenge. A ja przed kamerą Ci bardzo jeszcze raz dziękuję, że do mnie wykonałeś ten telefon i fajnie, że to wszystko się udało jakby dograć, nie?
A ja zapraszam, także. Ja się cieszę. Prezent na święta, no zrobiliśmy sobie, <laughs> nie...
Ciepły dom to jest prezent na święta najlepszy, nie? Nie powiem, dosyć drogi ten prezent, no bo wymiana kotła i kawałek instalacji, no to też robi swoje, no ale coś za coś.
No coś za coś, no.
Dobrze, że nie podejmowałeś decyzji pochopnej, że nie kupiłeś tam tak zwanego byle czego, byleby po prostu było ciepło, tylko
Nie, to już nie ma nad czym się zastanawiać, albo się kupuje coś porządnego, albo się idzie taniego i myśli za ileś lat, że znowu coś jest nie halo.
no.
No.
No. Dobra, to co, idziemy do chłopaków zobaczyć, co tam robią.
A zapraszam, kurde.
Mam nadzieję, że tam nie śpią, nie?
A ja mam nadzieję, że robią. <laughs>
<laughs> No ja też, okej. Jest godzina, żeby nie być gołosłownym. Godzina 15:27, 19 grudnia. Grupy podłączone. Maciek, nasz serwisant, tutaj kabluje. Schemat hydrauliczny. Piotr nadzoruje. Umieszczamy tutaj czujnik zewnętrzny na ścianie północnej budynku. Z tym też sobie musimy poradzić. A wiecie co teraz? Poproszę jednego ze sprawców tutaj tej instalacji, inwestycji. Czekaj, Wiktoria, ci przypnę tylko tutaj.
A przedstawiam Wam Wiktora Barana, witam, cześć Wiktor.
Dobry.
Wiktor, już Piotr wspomniał tutaj o tym, że reakcja z Waszej strony była natychmiastowa, jeżeli chodzi o inwestycję, przed którą właśnie się teraz znajdujemy, czyli w kocioł peletowy Biowin. Bardzo szybko zareagowaliście, ale to też sytuacja dosyć, można powiedzieć, gwałtowna, nie?
No montaż na gwałt, jak to się mówi.
<laughs> Okej, dokładnie.
<laughs> Nie dało się później, wcześniej.
Opowiedz mi tak, przyjechaliście tutaj w środę, jak to wyglądało tak pokrótce?
Ogólnie no tak, no sam pomiar był w sobotę od razu już, jak dałeś nam kontakty.
Mhm.
Pomiar, no dobieranie urządzenia, no prosta akurat instalacja, bo mamy tylko jeden obiekt grzewczy i ciepłą wodę użytkową, plus pogodówkę, więc nie mam jakiegoś skomplikowanego tworu, jak na ten kocioł.
Mhm. Mhm.
Kocioł też ma wygodnie montaż, bo już ciaśniejszą kotłownię mieliśmy szczęście robić, więc ten akurat ma wygodniej dużo miejsca.
Okej. Mhm. Korzystaliście ze wszystkich oryginalnych podzespołów Windhagera, tak?
Podzespoły są w głównej mierze oryginalne, a jeżeli chodzi o całą resztę armatury, no to montaż jest na poziomie bardzo wysokim, bo no nie będę kłamać, na wszystkie rzeczy, jak na przykład naczynka, separatory czy inne rzeczy spełniają bardzo podobny standard co producent Windhager, no bo same naczynko na przykład co dorównej kotłowi było 15 lat gwarancji, więc zamontowane jest wszystko full wypas.
Mhm. Okej. Okej.
Serwisowo też jest uproszczony, bo nie robimy tego, że klient będzie miał potem na przykład cokolwiek by się stało z naczynkiem, zabezpieczenia są takie dodatkowe jak szybko złączki. Naczynko na przykład mamy fikuśne, bo jest przepływowe, czyli po niemiecku zrobione, czyli spełnia warunki niemieckie, czyli jest praktycznie, można powiedzieć, montaż po niemiecku robiony.
Mhm. Mhm.
Grupy pompowe są oryginalne Windhagera produkcji, no jak widać logo Pawa, czyli porządne, jedna z wyższych klasy.
Mhm. Mosiężne, prawda?
Zbiornik nierdzewkę mamy, 200 litrów z grzałką, więc klient nawet jak będzie tego kocioł nie pracował, może sobie miały fotowoltaikę, może sobie grzać z prądu, więc ma wygodnie.
Mhm. Mhm.
Instalacja w miedzi.
Dobra, czyli wpadliście tutaj w środę, jest piątek po południe.
W środę no jedyne tylko co czekaliśmy to tylko na podzespoły, no bo jednak kurierzy to wiadomo jak działają, jak się na szybko montuje.
Mhm, okej. Klient Piotr, z którym przed chwileczką rozmawiałem, powiedział mi, że jak padł ten kocioł, to miał tylko w głowie, że zadzwoni do Windhagera po kocioł. Czy ty też możesz pochwalić to urządzenie? Ty znasz już je dobrze, więc...
No powiem szczerze, no za Austriaków no to zaleta największa jest taka, że to jest jest jako jedynie nieliczny, który nie musi mieć bufora, bo jednak reszta Austriaków wymaga po prostu bufora, plus zalet takich też jako Austriak, nie?
Mhm.
To jest jeden, może jest tylko może jeden inny kocioł, poza tym, który ma możliwość ręcznego zasypu paliwa.
Mhm. Mhm.
Inne kotły, które mają z nim praktycznie prawdziwie konkurować, czyli takie już naprawdę na jego standardzie, to wszyscy w standardzie wakuum.
Mhm, mhm.
Czyli jednak inwestycyjnie jest też wygodniejszy, bo nie jest się zmuszonym do podajnika wielkogabarytowego, nie?
Mhm. Dokładnie, dokładnie. A tutaj to urządzenie, tak jak powiedziałeś, pracuje rewelacyjnie bez buforu ciepła z powodu tego, jak on po prostu jest w stanie modulować swoją mocą i temperaturą zadaną kotła, nie?
Automatyka przemyślana, też urządzenie z kategorii, tak jak mówią to, myślącego, czyli jednak się bawi swoimi parametrami i osiąga minimum z możliwego, czyli za najmniejszą możliwą cenę jak najwięcej ciepła, żeby wygenerować.
Mhm.
No i kotły, no tak samo jak mówi gwarancja, no maksymalna gwarancja na to urządzenie 7 lat.
Dokładnie. Byłeś w fabryce, widziałeś, jak te urządzenia są produkowane, więc nic Cię tutaj nie zaskoczyło, jeżeli chodzi o...
Nie zaskoczyło, zresztą nie będę kłamać, porównując same spawy, jak się, no akurat spawów nie ma na widoku, ale po samych spawach widać, że jednak wyższa klasa produkcji.
Mhm. Dobra, teraz bym chciał tylko, Wiktor, jeszcze, żebyś powiedział, jak się wasza firma nazywa, gdzie działacie.
No Hot Install ogólnie działamy tak, no Małopolska, Małopolska, Śląskie nie jest to dla nas problemem, więc dla nas to nie jest problem, zajmujemy się no praktycznie wszystkim, nie dość, że biowiny, pompy ciepła, czy to grunt, czy to powietrze, kotły na zrębkę, zgazowanie drewna, też fajne tematy, wszystko robimy.
Mhm.
Plus jak klient na przykład chce, to do całych domów też nie ma problemu rekuperacji, dobrać z podobnej klasy co Windhager.
A czy ja mogę uchylić rąbka tajemnicy i powiedzieć, jaki system grzewczy będzie grzał u Was w domu? Czy w Twoim prywatnym, czy jeszcze nie powinien mówić?
No u nas będzie na pewno AeroWind ewolucja, nie?
Mhm.
Pompa ciepła. Z fajniejszym moim zdaniem czynnikiem, bo R452B jest jednak fajniejsze, ma parametry niż R290, jest tylko niby mniej ekologiczny.
Mhm. Mhm.
No ale ekologia ekologią, sprawność sprawnością.
Mhm. Czyli pompa ciepła, okej.
A końcowo, no to zobaczymy, albo skończy się na samym Logwinie, albo skończymy na Duowinie.
Okej. Czyli pompa ciepła, logwin i ewentualnie jeszcze pelet, tak?
No, pojawi się pelet.
Okej, super. Bardzo Ci dziękuję, Wiktor. Fajnie, to jest super reklama tak naprawdę, jak szybko zareagowaliście, że jesteście tutaj i montujecie to urządzenie, no i klient tak naprawdę ma nadzieję, że będzie po prostu ciepło już na święta, nie?
No ogólnie, no z zasady nie będę kłamać, no u nas montaż jest taki, ja montuję tak, jakby to było u mnie zamontowane.
<laughs> Bardzo dziękuję jeszcze raz. Mam nadzieję, że wiele takich inwestycji przed nami i mam nadzieję, że jak zamontujecie naszą pompę ciepła u siebie w domu, to również będziemy ją mogli po prostu pokazać, nie?
Nie ma problemu i <laughs> będzie można obejrzeć.
Dobra.
Zresztą będzie miała pozycję pokazówkę.
Okej. Dzięki bardzo w takim razie. Słuchajcie, jak widzicie, praca trwa. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie i że finał tego będzie taki, że tak jak wspomnieliśmy wcześniej z Piotrem, że wieczorem tutaj już będzie po prostu ciepło, bo no, ja sobie <laughs> nie wyobrażam mieszkać w domu, w którym jest 13-14 stopni, więc współczuję mu, że taką akurat sytuację tutaj miał, więc zobaczycie może za rok film z Piotrem, jak już ten kocioł będzie sobie rok pracował. No i wtedy porównamy sobie nawet te spalanie, o którym tutaj przed chwileczką rozmawialiśmy. Tymczasem żegnam Was, dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca. Jeżeli podoba Wam się taki materiał z placu boju, a nie z wychuchanej kotłowni, z ładnej kotłowni, która już jest gotowa, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, bo to mi mega pomaga, żebym właśnie mógł nagrywać takie filmy jak ten. I co? I do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!
Jeżeli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Wybrałem dla Ciebie również dwa filmy o podobnej tematyce. Zapraszam do oglądania.